Sponsorem głównym będzie właśnie PGE GiEK, czyli pod którym oczywiście jesteśmy. Bardzo się cieszę z tego, bo od kilku miesięcy oczywiście pracowałam nad tym oczywiście działaniem, oczywiście poza fleszami kamer nie informowałam, bo chciałam po prostu przekazać Państwu tylko i wyłącznie informacje potwierdzone i oczywiście skuteczne i już po fakcie, czyli w tym momencie już po decyzji zarządu odnośnie sponsoringu. Chciałabym z tej strony, ze swojej strony podziękować na pewno prezesowi PGE Henrykowi Baranowskiemu za zaangażowanie i oczywiście, że wysłuchał głosu GKS-u, również mojego głosu, którego tutaj reprezentowała, między innymi właśnie społeczność bełchatowską. Również chciałabym podziękować prezesowi PGE GiEK-u i całemu zarządowi Robertowi Ostrowskiemu, jak również przede wszystkim kibicom, mieszkańcom, którzy z determinacją walczyli o to, żeby faktycznie GKS mogło dalej funkcjonować, bo nie ukrywam, bez pieniędzy nie dałoby się nic zrobić. Więc myślę, że to jest bardzo pozytywna informacja i chciałabym podziękować wszystkim. No i może teraz pan prezes coś powie od siebie.
No właśnie, panie prezesie, co to oznacza dla klubu?
Życie.
No życie, tlen dla klubu do dalszego funkcjonowania. No, cierpliwość popłaca, czekaliśmy cierpliwie, wierzyliśmy w to, że finał tych rozmów, które podjęliśmy już jakiś czas temu, będzie szczęśliwy, będzie dobry dla klubu. Wiedzieliśmy, że są pewne przeszkody, ale dzięki determinacji, zaangażowaniu i chęci osób z zarządu PGE i zarządu PGE Górnictwo Energetyka Konwencjonalna udało się w końcu wypracować formułę sponsoringową, w której my będziemy w tej chwili funkcjonować. Sponsorem będzie PGE Górnictwo Energetyka Konwencjonalna SA, nie tak jak do tej pory PGE. Chciałem podziękować właśnie zarządowi PGE, zarządowi PGE Górnictwo Energetyka Konwencjonalna, pracownikom spółki PGE GiEK za zaangażowanie, za wsparcie i duchowe, i dzięki temu wiedzieliśmy, że coś się dzieje, że możemy liczyć na szczęśliwy finał. I serdeczne podziękowanie za skuteczne działania dla pani poseł Małgorzaty Janowskiej.
Na jakich warunkach będzie obowiązywać ta umowa?
Szczegółowo nie mogę, są to informacje handlowe, te warunki jeszcze są dopracowywane, jest już podjęta decyzja, umowa jeszcze nie jest podpisana, ale myślę, że w przyszłym tygodniu takie podpisy będą złożone na umowie. Tak jak mówię, no szczegółów nie możemy przekazać.
A na jaki okres?
Jest to umowa na okres jednego sezonu, do końca tego sezonu.
Wspomnieliśmy na początku, że to jest taki tlen, prawda, <laughs> dla klubu. Co gdyby tej umowy nie udało się podpisać? Co by to oznaczało dla GKS-u Bełchatów?
No na pewno nie byłaby to łatwa sytuacja. Nie wiem, czy udałoby się znaleźć sponsora Z takim potencjałem, jakim jest PGE czy PGE Górnictwo Energetyka Konwencjonalna, no podjęlibyśmy na pewno starania w tym kierunku, ale no nie byłoby to łatwe i bałbym się pomyśleć, co by było, gdybyśmy szybko nie znaleźli sposobu na zapełnienie tej luki, która by powstała.
Ale umowa korzystniejsza niż na przykład w poprzednim sezonie, tak?
No tak, oczywiście, no jest to umowa z klubem pierwszoligowym, no trudno mówić o gorszej umowie niż była do tej pory.
Trochę to trwało, długo dosyć kibice czekali, żeby na te wieści, prawda, dobre wieści.
Dokładnie. Ja nie ukrywam, że ja ze swojej strony przez ostatnie kilka lat nie zajmowałam się tym tematem, nie ukrywam, bo byli inni parlamentarzyści, którzy bardzo czynnie szukali takiego sponsora i próbowali faktycznie zadziałać. No, najwidoczniej było to nieskuteczne, dlatego kilka miesięcy temu, a dokładnie 2-3 miesiące temu przyszły do mnie grupy mieszkańców, również część osób, związki zawodowe, które prosiły o pomoc i wtedy interweniowałam. I zaczęłam po prostu w tym temacie działać, żeby faktycznie w końcu GKS mogło dalej funkcjonować.
Były jakieś zaległości, jeśli chodzi o wypłaty, problemy z tym, że właśnie tego sponsora jednak przez kilka miesięcy nie było?
No tak, no to jest trzeci miesiąc, gdzie funkcjonujemy bez, trzeci już nawet czwarty w tej chwili miesiąc, gdzie funkcjonujemy bez sponsora strategicznego. Do tej pory udało się tak to wszystko pospinać, że nie mamy zaległości, jeśli chodzi o wynagrodzenia dla zawodników, dla piłkarzy. Pewne kwestie zaczynały już się pojawiać, trudności z płynnością, ale ta informacja, ta decyzja przyszła w odpowiednim momencie.